Witam w odcinku dwieście siedemnastym. Dziś kolejna część moich ulubionych gier na Commodore. Dzisiaj odcinek sponsorują literki od F do K. Żeby był klimat, to na biurku pojawiły się pewne gadżety do Commodorka, stacja dysków piętnaście czterdzieści jeden, wersja druga oraz mój Tapuino. Kto nie wie, co to Tapuino, niech se wygoogla, nie będę się rozgadywał. O Tapuino już było na moim kanale, pokazywałem, jak działa. A dzisiaj kolejna porcja, tak jak mówiłem, gier, które w młodości się zagrywałem. Mniej lub więcej, niektóre były gry dość trudne. Tak jak na przykład F czterdzieści, które dzisiaj pokażę. Gra była po prostu, miażdżyła mózg grafiką, animacją, ale gameplay był tak trudny, że ciężko się to przechodziło. Podobnie kilka innych gier. Część gier nie rozumiałem, próbowałem grać, tak jak na przykład w dzisiejszym odcinku Great Escape, czyli Wielka Ucieczka, gra na podstawie filmu o tym samym tytule. Miała w sobie to coś, człowiek chciał, chociaż nie wiedział, nie znał za bardzo angielskiego w tamtym czasie. Dzisiaj to już jest wszystko do ogrania, można sobie ściągnąć poradniki, można sobie przetłumaczyć teksty z gry. A w tamtym czasie człowiek grał tak, jak czuł, że powinien grać. Jak mówię, część gier była trudnych, których nigdy nie ukończyłem. Część gier była bardzo dobrych, tak jak na przykład Klątwa. Część gier, jak już Renton zauważył, pochodzi z Atari, między innymi właśnie w dzisiejszym odcinku Klątwa. I cóż, zapraszam na gameplay z kolejnej paczki kilkunastu bodajże gier, które zapadły mi w pamięć z tamtych czasów, które w tamtym czasie grałem. Jak też Simon, Simon, Simon zauważył, część gier była przeznaczona na stację dysków, no ale piraci byli wtedy bardzo ambitni, przegrywali po prostu na kasetę pliki z stacji dysków jako kolejne etapy i w ten sposób można było na kasecie grać. Nie było to zbyt wygodne, no ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się nie ma. Także za dzisiaj dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku.